Cześć kochani, jestem znowu w pięknych okolicznościach przyrody. Chciałbym wam dzisiaj powiedzieć o takim dziwnym zjawisku, że 80% ludzkości nie posiada duszy. Słyszeliście coś takiego? No, gdzieś to tam powtarzają. Słuchajcie, nie wierzcie w takie bzdury. To jest zupełnie nieprawda. Oczywiście istnieją różnego typu hybrydy, istnieją klony, które nie mogą mieć dusz, istnieją jakieś inne rzadkie przypadki, że tej duszy faktycznie nie ma. Natomiast już w innym filmie wam tłumaczyłem, że jeżeli coś jest zrodzone, to musi dostać symbiont, który da ku temu odpowiednią energię, informację zawartą w podświadomości i tak dalej. To, że nie widać u większości ludzi duszy, nie znaczy, że ich tam nie ma. Gdybym ja w ten sposób myślał, to bym faktycznie też musiał to potwierdzić. Natomiast udaje mi się za każdym razem przywołać symbiont, bo taka jest moja rola tutaj na tym ziemskim podole. I teraz wam powiem, dlaczego tak jest to widziane. Ponieważ zasada jest bardzo prosta. Symbiont wasz pochodzi od Stwórcy, czy tam Zjednoczonego, jak to mówią Rosjanie, czy z pierwotnego porządku. Ma określoną bardzo wysoką wibrację. Jeżeli robimy coś tutaj na tej planecie, żyjemy w taki sposób, że nasza wibracja się obniża, robimy coś wbrew sobie albo robimy coś niecnego, to nie synchronizują się nasze ciało energetyczne z symbiontem. I on nas nie opuszcza, to jest tylko złudzenie. On po prostu jest dla nas niewidoczny, on się wycofuje w inny wymiar. Dokładnie to samo, no i z poziomu astralnego, a większość tych obserwatorów, którzy tak twierdzą, właśnie z poziomu astralnego widzą, to oni tego nie zobaczą po prostu, nie zobaczą symbiontu, bo na poziomie astralnym go nie będzie widać po prostu. Nawet na wyższym czasami nie.
To samo się tyczy istot tak zwanych regresywnych, czyli tych, które oddaliły się od Stwórcy, odwróciły się od Niego. Nie to, że nie mają dusz, po prostu oddalili się od swoich dusz, oddzielili się od nich, ale mają i mogą im mieć. Tak jak każdy z nas. Słuchajcie, każdy z Was ma duszę i ona jest naszą siłą napędową, ponieważ nasz symbiont, czyli dusza, jest naszym łącznikiem z naszą wyższą jaźnią, z tymi naszymi potencjałami, z którymi tutaj tak naprawdę przyszliśmy. I chciałbym, żebyście to wiedzieli, że to jest najlepsze, jedyne źródło energii, z którego możemy czerpać, tylko wy musicie nauczyć się z nim łączyć. I ja na mojej stronie dałem nawet jakieś narzędzia, one są oczywiście nieodpłatne, żeby robić sobie takie ćwiczenia. Później dam odnośnik w opisie, żeby połączyć się z własną wyższą jaźnią poprzez właśnie wasze wewnętrzne źródło. Róbcie to, kochani, bo cała siła jest w was. Pamiętajcie, że nikt wam tego nie może odebrać tak długo, aż wy o tym nie pomyślicie w inny sposób. Natomiast gdyby ktoś z was miał problem z odnalezieniem tego światła w sobie, tego wzorca i połączeniu się, oczywiście zapraszam do mnie. Pokazuję, w jaki sposób to robić i tak jak mówiłem, daję narzędzia do tego, żeby później sobie to wszystko utrwalać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej.